Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku porannej serii. Kto czekał na ten filmik? Już kilka dni minęło. Niestety filmik się nie pojawiał. Niektóre osoby pisały, niektóre osoby dzwoniły. No ja czekałem, jest godzina 5, a filmu nie ma. I co teraz? No właśnie. Nie byli cierpliwi. I cierpliwość będzie dzisiejszym tematem. Cierpliwość w życiu zawodowym i cierpliwość w życiu prywatnym. Tak często mówimy, że nie jesteśmy cierpliwi, my po prostu nie damy rady. A ty jesteś cierpliwy. Moi bliscy, bliskie mi osoby bardzo często do mnie mówią, że ty pójdziesz do nieba. <laughs> Pójdziesz do nieba, dlatego, że jesteś cierpliwy, że znosisz to, że my mamy swoje kaprysy, humory. Jeden facet mówi, ta moja kobieta co miesiąc takie humory ma i ja to cierpliwie znoszę, jestem wyjątkowy. Ale cierpliwość to jest umiejętność, którą można wyuczyć, nad którą można pracować. Niestety tego nie robimy bardzo często. A jest to umiejętność, która mega mocno przydaje się w życiu zawodowym. Kiedy musimy cierpliwie czekać na efekty naszej pracy, kiedy musimy cierpliwie wykonywać żmudną pracę, nie widząc jeszcze sukcesu. A ten sukces jest. I tak często rezygnujemy, bez sensu, rezygnujemy z sukcesu, który jest już za ścianą. Jest bardzo dużo memów, które pokazują, że kopiemy, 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 skarb jest metr od nas, a my rezygnujemy. I taka jest prawda. Ludzie, którzy coś osiągnęli, to nie osiągnęli dlatego, że coś wyjątkowego zrobili. Bardzo często oni po prostu ciężko pracowali. Ciężko, sumiennie, dzień po dniu, nie czekając, że efekty pojawią się o tak. Bo bardzo rzadko się tak pojawia, że znajdujemy żyłę złota i jesteśmy od razu bogaci. I od razu osiągamy sukces. Życie jest tak Takie nasze, że na sukces trzeba ciężko pracować, bardzo długo i czasami się okaże, że to będzie wiele lat, ale warto. Warto się potrudzić, warto się pomęczyć, warto marzyć i dążyć do swojego sukcesu. Bo nie jest tak, że jedni osiągają sukces, a inni nie osiągną, bo są gorsi. Nie ma czegoś takiego. To jest tak samo z cierpliwością. Stricte mówiąc, z cierpliwością w życiu prywatnym. To nie jest tak, że ktoś jest bez uczuć, bez emocji, że się nie denerwuje. Oczywiście, że się denerwuje, tylko pokazuje to w inny sposób. Wyuczył się tej cierpliwości tak, żeby nie reagować emocjonalnie. Jest to mega trudne. Powiem wam, że ja się tego bardzo długo uczyłem. Kiedyś też ekspresyjnie podchodziłem do spotkań, do negocjacji. A teraz? Teraz mogę face to face siedzieć i rozmawiać o milionach i nawet okiem nie mrugnę. Niektórzy się dziwią, no jak to jest możliwe? Przecież jesteś młody. To jest praktyka, to jest coś, nad czym ja ciężko pracowałem. I ty też możesz nad tym pracować. I możesz być wybitnym sprzedawcą. Ty też możesz być wybitnym specjalistą. Ty też możesz negocjować. Nie ma czegoś takiego, że jedni negocjują, a inni powiedzą, ja się nie nadaję. Dlaczego? Bo ja emocjonalnie podchodzę, bo zjadają mnie nerwy. To jest coś, nad czym możecie, kochani, pracować każdego dnia. I to tak nie osiągniecie tego z jednego dnia na drugi. No jest to po prostu niemożliwe. Dla jednych będzie to miesiąc, dla innych to będą lata. Ale można. Znam wiele przykładów osób, które były bardzo emocjonalne i te emocje niszczyły ich życie, niszczyły ich karierę zawodową. A teraz? Chapeau bas. Są wyśmienici negocjatorzy. Szczerze mówiąc, jak miałbym z nimi negocjować, to byłyby to naprawdę bardzo długie negocjacje, ale osiągnęli coś więcej. Są cierpliwi, są wyrozumiali, również w życiu osobistym. I to jest największy ich sukces. Tego wam życzę w dniu dzisiejszym. Miłego dnia, miłego weekendu. Piątek, kończymy go pozytywnie i bawcie się dobrze w weekend. Trzymajcie się, cześć!